Oczyszczanie tłucznia tutaj było na linii 15. Rok temu wymiana podkładów na staroużyteczne betonowe, strunobetonowe. Teraz oczyścili tłuczeń. Tylko ten przejazd był tutaj zamknięty. Tor jest obniżony z tego, co tutaj widzę. Że to będzie jeszcze nie jest koniec roboty. Też linia 15. Oczyszczanie tłucznia. Wolno jedzie, patrz. Się wyleczę. Semafor wyjazdowy. 18. Coś trąbi. Ale ograniczenie prędkości tu mają. Tak męczą człowieka. Było się ciepło, to komarzyska, kurwa, mają ucztę ze mnie. Cały pocięty będę, kurde. Słyszę, jak mnie kują teraz. Pierdzielone. Pierdzie. Nie można pociągu nawet nagrać. Nie, no nie można stanąć nawet, bo komarzyska tak rżną, że...